Zastanawialiście się, co by było, gdyby Ninjago wybrało innych, starszych antagonistów do nowych generałów 16 sezonu? Dzisiaj przedstawię wam kilka moich propozycji. A w ogóle się nie przywitałem, więc cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale, a dziś właśnie przedstawię wam moje customowe minifigurki generałów do 16 sezonu LEGO Ninjago. Takie po prostu, można powiedzieć troszeczkę what if, co by było gdyby właśnie byli inni generałowie w tym 16 sezonie. Także bez przedłużania zapraszam was do oglądania. I dziś za pomocą tych kryształowych elementów sobie stworzę takie customiki. I na pierwszy rzut sezon trzeci oczywiście wszystkim nam dobrze znane Nindroidy. Zacznijmy sobie może od Kryptora, którego tutaj stworzyłem. Są to główki oraz maski od Nindroidów z Legacy, aczkolwiek oczywiście mają to przedstawiać te Nindroidy po prostu z sezonu trzeciego. No jeżeli chodzi o jego wygląd, to właśnie tutaj mamy tą zbrojkę oczywiście oraz ogólnie tors i nóżki będą się pojawiały właśnie od tych generałów z tego 16 sezonu. Tak to mniej więcej wygląda, pod maską w sumie to wygląda w ten sposób, już wam pokazuję. Tak jak mówiłem, są to po prostu główki z Legacy. A w dłoni oczywiście brońka, którą aktualnie no, będzie miał Mr. F w serialu, aczkolwiek właśnie są to po prostu shurikeny lodu właśnie wlane w kryształ, które właśnie według mojej wersji po prostu Kryptor by posiadał. A zrobiłem również takiego swojego pomagiera oczywiście. Postanowiłem również zrobić tutaj Mindroida, <laughs> bo w sumie czemu nie? Ma on dokładnie ten sam torsik, aczkolwiek właśnie nóżki są już krótkie, bo jest to Mindroid. No i główka taka sama, bo oczywiście jest to Legacy. Także napiszcie w komentarzu oczywiście, co o tym sądzicie. No i właściwie tyle, lecimy sobie z kolejną propozycją. Następnie sezon czwarty jest, skoro sezon czwarty, to oczywiście Mistrz Chen. Tutaj oczywiście musiałem go dać do tej topki, bo wydaje mi się, żeby był on idealnym antagonistą do Rady Kryształowego Króla. No zwróćcie uwagę, jak idealnie pasuje mu ta kolorystyka, no bo właściwie te rękawki są idealnie zlane z tym jego hełmem. Dlatego naprawdę świetny wyraz twarzy, też bardzo właśnie kojarzy mi się z Chenem. No bo jest to po prostu jego główka, <laughs> nieważne. Bardzo chciwa postać i naprawdę uważam, że świetna. Dodatkowo oczywiście pelerynka, bo tutaj taką on nosił. No i w ręku mamy również jego laskę, która jest połączona z kryształem, rzecz jasna, bo o tym jest ten sezon, tak? No i dorobiłem również swojego pomagiera, jednego z jego wojowników, który wygląda w ten oto sposób. Ma on jakby taką podwójną broń, z jednej strony mamy kryształ, z drugiej natomiast to ostrze po prostu, które anakondowcy też dzierżyli. No i ma on również naprawdę taką fajną oto główkę. Dodatkowo oczywiście jego hełm. No i rzecz jasna ten sam strój, co właśnie posiada sam Chen, bo by był on po prostu jego takim pomagierem. No i lecimy sobie z kolejną propozycją. A moja kolejna propozycja pochodzi z sezonu piątego. Tak, skaczemy sobie po sezonach praktycznie chronologicznie. No i zaczynając oczywiście od sezonu piątego, co przychodzi na myśl? Duchy oraz oczywiście Moro. Dlatego tutaj też generała Moro sobie stworzyłem. No i jeżeli chodzi o ogólnie tutaj kanon, tak, to właściwie Moro nie mógłby być tutaj tym generałem, ponieważ no oficjalnie stał się on potem dobry, ale dla mnie naprawdę pasuje on po prostu idealnie z charakteru i ogólnie do postaci, do właśnie Rady Kryształowego Króla. Dam tutaj główkę od tego opętanego Lloyda, ponieważ główki tego normalnego Moro nie posiadam, aczkolwiek wydaje mi się, że naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Oczywiście dałem tutaj również to ostrze duchów sezonu piątego, Oczywiście też wykończone tym elementem kryształu, więc jest to po prostu podwójne takie ostrze. Włoski klasyczne dla Moro, no i oczywiście zbroja taka sama jak inni generałowie. A jako tutaj jego przyjaciela dałem mu takiego ducha, który po prostu posiada dwie różowe katany właśnie z tego sezonu. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo chętnie zobaczyłbym właśnie tą postać w sezonie 16. No i kolejny oczywiście sezon szósty, czyli mój ulubiony sezon z Lego Ninjago, przynajmniej dotychczas, bo zobaczymy, czy 16 go przebije. W każdym bądź razie tutaj mamy oczywiście świetne duo, czyli Nadakhan X Flintlock, czy oczywiście jego niezastąpiony zastępca. No i co do samego Nadakana, to on wygląda w ten oto sposób. Dałem tutaj oczywiście ten jakby fioletowy element ducha, który też był przy minifigurce na przykład Asfiry z tego sezonu. Oczywiście ten torsik, nie zapominając oczywiście też o jego tutaj oczywiście haku takim jednym, o. No i dałem mu tutaj również ten torsik od Overlorda po prostu z Ninjago Legacy. Wiem, że tutaj bardziej by pasował ten torsik od Kryształowego Króla, co ma cztery ręce, aczkolwiek tej minifigurki akurat nie posiadam. No i główka oczywiście od Nadakana, to dałem mu jeszcze taką ozdobę w postaci po prostu takiego oto pierścienia, oczywiście z Władcy Pierścieni. Moim zdaniem bardzo fajnie to pasuje. No i w ręce oczywiście ma on również tutaj swoją broń, jaką to jest ten miecz dusz. No i to też próbowałem mu jakby dać jakieś elementy kryształowe, no może u góry by się coś dało, no a na dół po prostu to tak nie pasuje zbytnio, zobaczcie, no średnio tutaj po prostu wchodzi, chociaż no może, no ale nie wygląda to po prostu moim zdaniem zbyt fajnie, także zdecydowanie lepiej to wygląda po prostu, kiedy mamy jego zwyczajną broń w ręku. No i oczywiście jego tutaj flintlock wygląda, już wam pokazuję jak, następująco. No i tutaj oczywiście ma on dwie swoje niezastąpione tutaj bronie. No i oczywiście ma również tą zbrojkę, no i rzecz jasna również jego zaczesane wąsy oraz taką oto fryzurkę. Także tak wygląda to duo, no i ogólnie myślę, że naprawdę wyszło to bardzo fajnie. A kolejna propozycja to może nie taka moja znowu autorska, ponieważ widziałem ją na Instagramie Ninja Whipa, czyli oczywiście sezon 7 i zarazem Władcy Czasu. I moim zdaniem oni wyglądają chyba najlepiej ogólnie do tej Rady Kryształowego Króla, po prostu pasują idealnie. No zwróćcie uwagę, jak idealnie właśnie pasują te ich maski do tych zbroi. No i naprawdę świetny klimat, ogólnie bardzo mi się to podoba, kiedy po prostu wyglądają tak spójnie, tak po prostu kryształowo. Oczywiście w rękach niezastąpione ich bronie, czy oczywiście tutaj nasze kochaniutkie ostrza czasu, tak to mniej więcej wygląda. Oczywiście spowolnienia, przyspieszenia, zatrzymania oraz cofania. No i rzecz jasna właśnie te ostrza tutaj również oni w rękach mają. No i stworzyłem też im jednego z ich pomagerów, oczywiście tej <laughs> ich obślizgłej armii. Ma on tutaj po prostu swój hełm i swoją główkę oraz swój miecz, a torsik i nóżki są już od kryształowych wojowników właśnie z sezonu 16. No i co o tym sądzicie? Bo moim zdaniem właśnie bliźniaczy czasu idealnie pasują do kryształowej armii. No i żeby nie było, że robię minifigurki tylko ze starych sezonów, tutaj oczywiście nowym też po prostu stworzyłem jakieś minifigurki i są to oczywiście figurki Iron Barona oraz jednego z jego łowców smoków z sezonu 9.
No i nasz Iron Baron wygląda w ten oto sposób. Ogólnie podoba mi się fakt, że ma on tutaj właśnie te ostrze wciśnięte w tę swoją jakby rękę, aczkolwiek bardzo to luźno lata i właściwie tylko do ekspozycji się nadaje. Oczywiście ma on również tą swoją jedną z tych metalowych po prostu nóg, no i w ręce oczywiście jest również ta jego broń. Tutaj jakby zastanawiałem się, czy nie dać mu tej zbrojki, którą właśnie miał w sezonie 9, ale wydaje mi się, że właśnie bardziej tutaj pasuje ta kryształowa zbroja po prostu do tego torsu. No i ogólnie wygląda to tak, a jego zastępca prezentuje się następująco. Jest to po prostu jeden z jego wojowników właśnie z po prostu tych łowców smoków. No i to chyba jest najgorsze duo, które stworzyłem, w sensie po prostu chciałem zrobić też coś z nowych sezonów, ale zdecydowanie bardziej przypadły mi do gustu te starsze figurki. A wam? A dla najbardziej wytrwałych widzów na koniec taka niespodzianka, taka niezbyt w sumie <laughs> kanoniczna postać z Lego Ninjago oczywiście, czyli rzecz jasna Morty z serialu Rick and Morty. Jest to właśnie Crystallized Morty po prostu z tą zbroją. No i wrzuciłem to tutaj oczywiście ze względów humorystycznych, a jeżeli dotrwałeś do tego momentu odcinka, to napisz w komentarzu Morty, to przypnę ci serduszko. No i to było na tyle, myślę, że możemy zakończyć ten odcinek. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, która z tych minifigurek najbardziej Wam przypada do gustu, no bo mi się chyba najbardziej podoba właśnie duo, czyli Władcy Czasu, no i też oczywiście Moro, moim zdaniem naprawdę wygląda świetnie w tej wersji kryształowej. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście z tym odcinkiem, bo ja naprawdę świetnie się bawiłem właśnie miksując te wszystkie figurki z tymi kryształowymi elementami. To było na tyle, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na tym kanale. Aha, i nie zapomnijcie jeszcze o subskrypcji z dzwoneczkiem, no a to tam też oczywiście ważne rzeczy. Odsyłam Was do tego serdecznie. No i dziękuję też wspierającym ogólnie za to, że wspieracie mój kanał i że Wam się chce to robić. No, to tyle, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!